Cześć! W tej serii biorę na warsztat najtrudniejsze zadania maturalne z matematyki rozszerzonej. Z każdej matury wybieram dwa najcięższe przykłady i rozkładam je na czynniki pierwsze, tak żeby wszystko było jasne i zrozumiałe. Zobacz, co potrafi naprawdę zaskoczyć na maturze. No to zaczynajmy. Najtrudniejszym i to naprawdę najtrudniejszym zadaniem na maturze w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było zadanie dwunaste za pięć punktów, gdzie mieliśmy sobie trójkącik i trzeba było wyliczyć, ile wynosi tangens beta przez sinus dwa alfa. Mamy zadanie w trójkącie ostrokątnym A B C, miarę kąta B A C jest dwa razy większa od miary kąta A B C, punkt D jest środkiem boku A D. Niech alfa oznacza miarę kąta A B C, beta miarę kąta A D C. Wszystko mamy pięknie wyznaczone na rysunku. No i trzeba znaleźć tangens beta przez sinus dwa alfa. Już jest kilka rozwiązań na to zadanie. Ja pokażę jedno, to, które na samym początku ja zrobiłem, zauważyłem i w jaki sposób można to było rozwiązać. Ponieważ mam tangens beta, to wiedziałem, że będę musiał wykorzystać gdzieś funkcję tangens i postanowiłem, że tutaj z wierzchołka C poprowadzę sobie wysokość. Ok? Niech ta wysokość będzie h. I teraz co my tu mamy? Dostajemy trzy trójkąty. Po pierwsze dostaniemy trójkąt taki, trójkącik taki i jeszcze będzie tutaj ten cały trójkąt, ale go sobie później będziemy kolorować. Oznaczmy sobie długość odcinka odtąd dotąd jako x, długość odcinka odtąd dotąd jako y, no i dodatkowo wiemy, że odległość odtąd dotąd, ponieważ wiemy, że D jest środkiem boku A B, no to jeżeli tu jest x plus y, to to będzie x plus y. I teraz właśnie, lecimy sobie z tymi tangensami. Skoro w odpowiedzi jest tangens, muszę go gdzieś wykorzystać. Czyli w zielonym trójkącie dostanę, że tangens tego dwa alfa jest równy kreska ułamkowa h przez x. W trójkącie niebieskim tangens kąta beta jest równy h przez y. Ok? Natomiast w ostatnim trójkącie, tym fioletowym, to niech będzie, widzimy, że tangens kąta alfa jest równy h przez y plus x plus y, czyli x plus dwa razy y. No i teraz tak. Mamy trzy równania i z nich musimy ogarnąć to, w jaki sposób. Po pierwsze, z tego pierwszego równania chcę sobie wyliczyć x, czyli chcę, żeby było x równa się. Czyli muszę pomnożyć przez x i podzielić przez tangens dwa alfa, czyli dostanę, że to jest h przez tangens dwa razy alfa. Z drugiego równania chcę sobie wyliczyć y, czyli mnożę przez y i dzielę przez tangensa, czyli y to jest h przez tangens kąta beta. I tu robimy analogicznie, chcę sobie wyliczyć, ile to jest x plus dwa y, czyli mnożę przez x plus dwa y I dzielę przez tangens alfa, czyli dostaniemy h przez tangens alfa. Zrobiłem sobie troszkę miejsca i teraz tak, co my będziemy tutaj dalej z tym kombinować? No, skoro wiemy, że tu mamy x, który równa się h przez tangens dwa alfa, i skoro wiemy, że tu mamy sobie y, który równa się h przez tangens beta, to sobie to po prostu tu podstawimy. I dostaniemy tak, h przez tangens dwa alfa dodać dwa razy za y podstawimy sobie h przez tangens beta równa się kreska ułamkowa h przez tangens alfa. Teraz tak, ponieważ tu jest h, h oraz h, to na początku chcę sobie to podzielić przez h, żeby tu po prostu powstały jedynki i te h się skrócą. I dostaniemy tak, jeden przez tangens dwa alfa plus dwa razy, albo może tak zapiszemy, dwa przez tangens beta równa się jeden przez tangens alfa. Ponieważ ja mam mieć tangens beta, to po jednej stronie zostawię sobie to wyrażenie dwa przez tangens beta, a to sobie przeniosę. Czyli dostaniemy dwa przez tangens beta jest równe jeden przez tangens alfa minus to wyrażenie, czyli jeden przez tangens dwa razy alfa. W odpowiedzi mam co prawda sinus dwa alfa, ale chciałbym się tego podwójnego kąta na tangens pozbyć, właśnie korzystając z tego wzorku. Czyli mówiąc inaczej, to sobie przypiszemy. Natomiast tu, ponieważ jest jeden przez tangens dwa alfa, a tu jest tangens dwa alfa, to to przepisujemy po prostu odwrócone. I mamy jeden minus tangens alfa kwadrat alfa przez dwa razy tangens alfa. Te ułamki będę sobie chciał odjąć, więc potrzebuję wspólny mianownik. Tu mam tangens alfa, tu mam dwa tangens alfa, czyli jeżeli tu w mianowniku pomnożę przez dwa, to tu w liczniku też wymnażam przez dwa. Czyli dostaniemy dwa przez tangens beta jest równy, kreska ułamkowa. I tu mamy tak, dwa minus jeden minus minus, bo jest minus minus tangens kwadrat beta, e, alfa, a na dole mamy dwa tangens <clears throat> kąta alfa. Ok.
Co dalej sobie z tym robimy? dwa przez tangens beta przepisuję. No to mamy dwa przez tangens beta równa się kreska ułamkowa. dwa minus jeden to jest po prostu jeden plus. I teraz uwaga. Pamiętamy o tym, że tangens alfa, ja sobie to może tu napiszę, to jest po prostu sinus przez cosinus. Tak? No bo chcę gdzieś mieć tego sinusa wreszcie. I dlatego tangens kwadrat alfa, jak sobie zamienimy, dostaniemy sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa. Sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa. Na dole natomiast będziemy mieli dwa razy i znowu tangensa zamienimy sobie na sinus przez cosinus. Żeby się szybko pozbyć tych piętrowych ułamków, to ponieważ tu jest cosinus kwadrat alfa, a tu jest cosinus alfa, licznik i mianownik pomnożę sobie przez cosinus kwadrat alfa i cosinus kwadrat alfa. Otrzymując dwa przez tangens theta równa się kreska ułamkowa. W liczniku będzie tak, jeden razy cosinus kwadrat to jest cosinus kwadrat plus sinus kwadrat przez cosinus kwadrat razy cosinus kwadrat, cosinusy się kasują, więc zostaje sinus kwadrat alfa. Na dole zostaje dwójka, cosinus skasuje się z kwadratem, więc zostanie sinus i jeszcze razy jeden cosinus. Ok, to dalej. Już prawie koniec. dwa przez tangens beta równa się kreska ułamkowa. I teraz cosinus kwadrat alfa plus sinus kwadrat alfa to jest jedynka trygonometryczna, czy to jest jeden. Natomiast tutaj na dole dwa sinus alfa cosinus alfa to jest wzór na właśnie sinus podwojonego kąta. I napiszemy sobie tutaj sinus dwa alfa. No i musimy wyznaczyć, to jest tangens przez sinus dwa alfa, czyli wymnożymy sobie to na krzyż, otrzymując tangens beta razy jeden to jest po prostu tangens beta, równa się dwa razy sinus dwa alfa, to jest dwa razy sinus dwa alfa. Jeżeli teraz podzielimy sobie to przez sinus dwa alfa, to dostaniemy, że nasz tangens beta przez sinus dwa alfa to jest po prostu dwa. Więc jak widać, po pierwsze trzeba było wpaść w tym zadaniu na pomysł, żeby skorzystać z tych tangensów, popodstawiać tutaj ładnie za x a y, a później przekształcenia trygonometryczne, przekształcenia trygonometryczne i jeszcze raz przekształcenia trygonometryczne, żeby otrzymać ten wynik. Najtrudniejsze zadanie w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. A jeżeli chcesz zobaczyć rozwiązania najtrudniejszych zadań maturalnych z innych matur, to zapraszam Cię na tą playlistę, a jak masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Cześć!